Witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax i na dzień dobry od razu chciałem was przeprosić, bo niestety jeżeli chodzi o set Natalii, to jako taki poradnik praktyki z teorią e, się nie pojawi niestety. Z tego powodu, że nie potrafię wydropić jednej cholernej kuszy, która się nazywa Upadek Wali albo Spadek Wali, już teraz nie pamiętam. W każdym razie jest to kusza, która by bardzo pomogła w tym buildzie, a nie potrafię jej zrobić. Już nie mam białych nawet komponentów, <laughs> żeby craftować tą kuszę. A słuchajcie, strasznie mnie to spowalnia, bo cały czas siedzę na tym dehaczu, a chciałbym się zająć na poważnie innymi klasami. Ale słuchajcie, jeżeli chodzi o podziemia zestawów, to jak najbardziej wam pomogę, o ile nie potraficie zrobić albo nie macie, dopiero będziecie mieli je robić. Słuchajcie, są to najprostsze, jakie do tej pory się spotkałem, podziemia zestawów, tak więc nie będzie to nic trudnego. Słuchajcie, jeżeli chodzi o build. Oczywiście set Natalii, no, no jakoś tak mi zostało, że Marudera, Marudera na ramienniki zostały. Cały set Natalii, płaszcz, hełm, spodnie, buty, kusza, pierścień. Do tego kusza, która się nazywa dziesięciostrzał Kamara, Keimara w zasadzie. On daje nam to, że ostrzał zyskuje efekt runy snując jak cień. Jest to bardzo ciekawa pasywka, która nam się przyda. No i pas, bardzo ważne. Deszcz zemsty powoduje dodatkowe przy, e, przyzwanie miażdżącej bestii, która spadając zadaje trzy tysiące dwieście siedemdziesiąt pięć procent obrażeń od broni. Co sam set Natalii daje. Skraca czas odnowienia dla, e, dla deszczu zemsty o cztery sekundy, gdy trafisz przeciwnika za pomocą ataku generującego bądź wykorzystującego nienawiść. Z deszcz zemsty zadaje obrażenia zwiększone o sto procent. Po użyciu deszczu zemsty przez dziesięć sekund dostajesz obrażenia zwiększone o czterysta procent i otrzymujesz obrażenia zmniejszone o sześćdziesiąt procent. Czyli, mówiąc krótko, cały opiera się o deszcz zemsty i o ostrzał. Słuchajcie, oprócz tego ta kusza, o której mówiłem, ona pozwala na przebijanie wrogów. To jest upadek wali, czy spadek wali, już teraz nie pamiętam. Jeżeli chodzi o resztę gearu, to słuchajcie, zostało mi z Marudera, z buildu Marudera, tak więc tutaj nie trzeba nic za bardzo kombinować w tych podziemiach zestawów, oprócz żarówa, ża, żarówa, żarowa tunika jako pancerz, słuchajcie, ona nam będzie zmniejszała koszty zasobów opartych o żywioł ognia, a to jest bardzo ważne, bo w tych podziemiach zestawów nie możemy dopuścić, żeby nienawiść nam spadła do minimum. Z biżuterii e, pierścień Zodiaku, który będzie nam odnawiał jeszcze szybciej deszcz zemsty, bo tutaj potrzebujemy utrzymywać cały czas deszcz zemsty przez dziewięćdziesiąt sekund.
Brzmi dosyć skomplikowanie, ale jest to bardzo proste. Przyjrzyjmy się mapce. Zobaczcie, mapka wygląda mniej więcej w taki sposób. Jak będziemy ją zwiedzać? Wychodzimy tędy, przechodzimy tędy i robimy taki okrąg, żeby nie iść przez jedno miejsce dwa razy. Coś w tym stylu. Tak, ogarniamy to wszystko, to wszystko i wracamy górą. Cały czas się kręcąc i nawalając deszczem zemsty. Deszcz zemsty, deszcz zemsty. Jeżeli chodzi o runy i o skille. Tutaj, słuchajcie, nic nie pozmieniałem. Zmieniłem tylko, żeby na prawym przycisku mieć ostrzał z ostrzałem rakietowym. Z tego powodu, że jest to runa ognista, która zabiera mało nienawiści, a dzięki naszej żarowej tunice ta nienawiść nie będzie nam tak spadać. Deszcz zemsty ze smugą. Wystrzeliwujesz potężną salwę strzał spadającą z nieba na dużym obszarze, zadając wszystkim e, znajdującym się nim przeciwnikom obrażenia od błyskawic równe dwa tysiące osiemset obrażeń od broni przez pięć sekund. To jest bardzo długi okres czasu i słuchajcie, dosyć duże obrażenia na dużym obszarze, co się przyda. I okej, no i zemsta e, z zaciekłością, żeby szybciej e, odnawiać nienawiść. I spróbujmy to zrobić. A, gdzie się znajduje, słuchajcie, nasza, e, nasze podziemie zestawu? Znajdują się one, jak jest kapliczka w Wortam. Jest to, ta lokacja nazywa się dokładnie Piwnica pod Kaplicą. Piwnica pod kaplicą. Wychodzimy z piwnicy pod kaplicą i mamy tutaj zaraz portal. Odpalamy, ok, żeby nie tracić czasu. Przebiegamy, od, roz, rozpoczęło się odliczanie i jedziemy z koksem.
Potrzebuję więcej czasu.
Cały czas tam, gdzie mamy y, nasz deszcz zemsty, spamujemy tym przyciskiem. Oczywiście ja zastrzegam sobie prawo do tego, że mi się może nie udać w tym filmie tego zrobić, wykonać to w stu procentach.
Nie jestem jeszcze.
No ale czasem tak bywa niestety.
Moją krwią!
Staramy się trzymać te elitki tutaj na odległość, z tego powodu, że no jak nam przypieprzą, to może nie być ciekawie, z tego powodu, że to jest build typowo pod set dungeona, a nie pod robienie jakichś e, challenge'y wytrzymałościowych pokroju e, głębokich szczelin czy innych takich, słuchajcie.
Wciąż czekam. Potrzebuję więcej czasu. Zdradza cię strach.
Okej. Staramy się cały czas iść po potworkach, że tak powiem.
Nie jestem jeszcze.
Staramy się tutaj ich też nie omijać, zostawiać, e, nie zostawiać na naszej drodze wyznaczonej, bo nie chcemy...
Muszę mieć więcej nienawiści.
O, bym prawie nienawiść wyczerpał, bo zemsty nie używałem.
Wciąż czekam.
I przez to przerwaliśmy też zemsty. No ale okej, uda nam się i tak, przynajmniej powinno. Kurczę, muszę uważać, bo jak zawsze jak się rozgaduję, to,
Potrzebuję więcej czasu.
to się z... potem dzieją niedobre rzeczy, bo zaczynam gadać i nie patrzę, co robię.
Nie jestem jeszcze.
Znowu się nie udało, ale okej, nie powinno być źle.
To tylko przedsmak.
Przed chwilą, przed, zanim odpaliłem start, przetestowałem sobie, czy na pewno to działa. Uch!
Potrzebuję więcej czasu.
Czy na pewno to działa i wbiłem mistrzostwo bez najmniejszego problemu, dlatego jestem pewien, że wskazówki moje będą dobre.
Okej, przeskakujemy. Niestety...
Wciąż czekam.
Aj, kurde, bo nas przeniósł. Ale słuchajcie, wam może pójść dużo lepiej z tymi wskazówkami. Ja mam, ja mam te mistrzostwo zrobione już dwa razy, tak więc to nie, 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 to nie są słowa bez pokrycia, że tak powiem.
Potrzebuję więcej czasu.
Okej, może uda się teraz te dziewięćdziesiąt sekund wbić.
Nie jestem jeszcze. Chcesz więcej?
Jak widzicie, wszystko ładnie czyścimy. Tutaj... No nie. Jakiś taki rzadki nam się trafił ten...
Wciąż czekam.
E, te podziemia jakieś takie rzadkie nam się trafiły. Możemy też śmiało stawiać wartowników, oni nam będą spowalniać tu wrogów.
Potrzebuję więcej czasu.
Okej, zostało
Nie przeżyjesz tego!
czterdziestu wrogów i chyba nie uda nam się tego deszczu zemsty przytrzymać przez taki okres długi.
Wciąż czekam.
Z tego powodu, że no, zagadałem się troszeczkę i nie odpaliłem zemsty w jednym momencie tam na początku. Ale jeżeli się skupicie bardziej, to bez problemu powinno wam się udać. Jak widzicie, wyczyszczenie samej lokacji to nic trudnego.
Chcesz więcej?
Bo już zrobiliśmy to. No widzicie, niestety nie udało się przytrzymać tego deszczu zemsty, ale przysięgam wam, że da się to bez problemu zrobić. Chociaż w sumie mamy siedem minut, spróbujmy jeszcze raz, tym razem się bardziej skupię. Właśnie. Żeby nie było, że bez pokrycia.
Potrzebuję więcej czasu.
Tararararara. Fajnie by było jakąś muzyczkę tu odpalić. Ale okej, pójdziemy tym razem górą, słuchajcie.
Wciąż śmierć!
Jak pierwszy raz robiłem mistrzostwo tej Natalii, to właśnie poszedłem górą. To może i teraz też się uda.
Nie jestem jeszcze gotowa. Wciąż czekam.
Okej. Chyba nam naj-, najdłuższy ostrzał wyszedł. To znaczy deszcz zemsty na razie.
Chcesz więcej?
Z wszystkich.
Potrzebuję więcej czasu.
Okej, zemstę nie zapominamy odpalać. Żeby przytrzymywać to wszystko. O, zbliżamy się ku końcowi. Potworki sprzyjają na ten moment, ale co będzie za chwilę, tego nie wiemy.
Wciąż czekam.
Okej, przeskoczmy szybko. Oj, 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 oj. Było blisko, by, byśmy przerwali. Ale okej. Jest bardzo dobrze.
Potrzebuję więcej czasu.
Ważne, żeby przytrzymać przez te dziewięćdziesiąt sekund, a później już się nie musimy martwić o nic.
Zdradza cię strach.
Jest! dziewięćdziesiąt sekund, bez najmniejszych problemów.
Nie jestem.
No i teraz już nie musimy się denerwować, możemy sobie normalnie po prostu czyścić tą lokację. I powiem wam szczerze, że tutaj to już możemy swobodnie prz-, przełączyć się w styl grania maruderem, stawiać wieżyczki i w ogóle, ale, ale zrobimy to
Wciąż czekam. Czeka cię śmierć!
normalnie. Okej, mamy trzech, żeby nie odnieść śmiertelnych obrażeń.
Potrzebuję więcej czasu.
I teraz zostało nam po prostu pięćdziesiąt potworków do zabicia, co nie powinno być problemem. Jak widzicie, nie musimy teraz już w ogóle się martwić o ten deszcz. W ogóle nawet nie musimy nim spamować od biedy.
Wciąż czekam.
Okej, czterdzieści dwa potworki. Ciekaw jestem, czy coś ominęliśmy, no ale już kolejny raz tego nie będę wam powtarzał.
Potrzebuję więcej czasu.
Bo chyba teraz już mi uwierzycie, że tak się da to zrobić.
Chcesz więcej?
Okej, mamy dwie minuty, to jest masa czasu, słuchajcie. Dlatego właśnie nazywam to najłatwiejszymi na razie podziemiami w grze.
Nie jestem jeszcze gotowa.
piętnaście potworków, to jest chyba ta grupka. Przynajmniej tak powinno być, coś mi się wydaje, że tak będzie.
Potrzebuję więcej czasu.
Mistrzostwo, dziękuję bardzo. Eee, I słuchajcie, e, zapraszam do subskrybowania kanału, do łapki w górę za to, że udało mi się pierwszy raz pokazać wam przy poradniku, jak się robi mistrzostwo na wizji. Em, I mam nadzieję, że wybaczycie mi braku poradnika do Natalii. E, Jeżeli mi, słuchajcie, starczy czasu w tym sezonie, to postaram się to nadrobić. Na ten moment usuwam ten cały gear, e, i nie będę, e, się za bardzo na nim skupiał. Też ze względu na to, że jest to build, który nie do końca jest jakiś taki przydatny do czegokolwiek. Jest on ciekawy do farmienia, fajnie się tym biega, e, ale moim zdaniem do farmienia jest już lepszy build na świętokradzką esencję, który możecie u mnie na kanale zobaczyć. Tak więc myślę, że nie ma sensu pokrywania buildu, który gdzieś tam jest bezużyteczny, a po prostu się nim fajnie gra, tak? E, podziemia zaliczone w taki sposób, e, tak więc wydaje mi się, że wszystko powinno być ok.
Wracam do
Dzięki wam wielkie. Zapraszam jeszcze raz do mojej społeczności Diablo Fani, w której, słuchajcie, em, e, z którą mam, z którą wiążę, e, duże nadzieje i która jest podwalinami pod coś większego w przyszłości. Dzięki wam wielkie. Pa, pa!